Bejo to praca z naturą w różnych sytuacjach, w różnych miejscach. Zachód słońca, wschód słońca, przelotny deszcz, silny wiatr, ostre słońce. Gdziekolwiek na świecie ta sama bezgraniczna pasja, jeśli chodzi o wiedzę i jakość. Bejo to praca 24 godziny na dobę, poruszanie się między sferami czasu. Gwatemala, Polska, Indie, Francja, Chiny, Republika Południowej Afryki, Ameryka. Różne klimaty, różne kultury.
Hello, my name is Aidan Arnold. I'm from Europrise in Ireland.
Australia.
En ik kom uit Nederland.
To jest historia Bejo, holenderskiej spółki, która w ciągu trochę więcej niż stulecia stała się światowym koncernem. Bejo produkuje nasiona gwarantujące najwyższą jakość warzyw gruntowych. Warzywa, które odpowiadają wymaganiom specjalistów. Warzywa, które wszyscy znamy, takie jak por, kapusta, pomidor, marchew, cebula, cykoria, radicchio. Zbyt wiele, by tu je wszystkie wymienić.
Lekker.
Bejo jest bazą tego wszystkiego. Odmiany heterozyjne warzyw gruntowych. Dodane wartości do całego łańcucha produkcji żywności. Odmiany heterozyjne to tak zwane mieszańce. Poprzez skrzyżowanie dwóch wartościowych roślin macierzystych odmiana nabywa pożądane geny obydwu roślin. W ten sposób tworzy się nowe odmiany. Hodowla to źródło wszelkiego dobra tam, gdzie nauka i technologia podają naturze pomocną dłoń. Ale tutaj nauka jest zawsze na pierwszym miejscu.
Wiedza to sedno sprawy. Oznacza uważne wysłuchanie pytań klienta, jak również postawienie śmiałych pytań samemu sobie. Jaki rodzaj kalafiora będziemy jeść za 10 lat? I jak stworzymy odmiany odporne na szkodniki i choroby? Bejo stawia zawsze na nowoczesność i dzieli się swoją wiedzą z klientami. Mamy zawsze ten sam cel. Wspólne stworzenie najlepszego produktu w każdym zakątku świata. Robimy to starannie i z poświęceniem od samego początku. Początkiem Bejo były dwie rodzinne firmy nasienne, które w latach 60. zaczęły inwestować w nowe techniki hodowlane. W latach 70. powstała spółka Bejo, spółka, która stała się wielkim światowym holdingiem z dziesiątkami filii na całym świecie, zatrudniająca setki ludzi. Do dnia dzisiejszego
Een familiebedrijf.
Rodzinną firmą. Produkcja nasion jest procesem, w którym wykorzystuje się siły natury. Muchy, trzmiele i pszczoły są wykorzystywane w procesie zapylania roślin. Wykreowanie nowej odmiany wymaga ważnej cechy ludzkiego charakteru – cierpliwości. Dużo cierpliwości, troski i uwagi, by znaleźć najlepszy materiał roślinny o pożądanych cechach, by go potem wielokrotnie testować i ciągle udoskonalać, testować i udoskonalać. To żmudna praca przez wiele lat. Firma Bejo jest aktywna na całym świecie. Ma przedsiębiorstwa, stacje doświadczalne i pola produkcyjne w różnych sferach klimatycznych. Nasiona produkuje się w krajach o najlepszym klimacie dla danego gatunku. Tak powstają odmiany o unikalnych właściwościach, dostosowane do wymagań lokalnych rynków i upodobań różnych grup konsumentów. Wymaga to ciągłego inwestowania w fachową wiedzę i doświadczenie na całym świecie, przez cały rok.
Tak powstaje odmiana Bejo i jej nasiona. Ale to jeszcze nie wszystko. Jeszcze długo nie. Nasiona muszą być teraz oczyszczone, pokalibrowane, zaprawione, zapakowane i poddane drobiazgowej, poważnej kontroli jakości, Bejo jakości. Kontrola jakości, siła kiełkowania, czystość, wilgotność, ciężar i zdrowotność. Wszystko musi być zgodne z regulacjami prawnymi. Jakkolwiek, Bejo wymaga o wiele więcej, jak stanowią przepisy. Tu nasiona poddawane są dalszym procesom. Są czyszczone, kalibrowane, zaprawiane i pakowane. Po każdym zabiegu i podczas przechowywania poddawane są regularnie dokładnej kontroli. Spośród całej produkcji nasion tylko połowa przechodzi gęste siło kontroli i staje się prawdziwymi nasionami Bejo, gotowymi do wysiewu.
Cudowne.
W miejscowości Konotopa w Polsce.
Uit het veld, uit Nederland.
الدار البيضاء، المغرب.
Wszystkie nasze wysiłki zmierzają do jednego celu – uzyskania warzyw najwyższej jakości. Bejo stanowi fundamentalne ogniwo tego łańcucha, teraz i w przyszłości.
Je viens de Montpellier, en France. Que delícia!
我嚟自香港，中國。
We współpracy z naszymi kontrahentami uzyskujemy produkty najwyższej jakości. Zawsze. Wszędzie.
Tasty.
São Paulo, Brasil.
In New Zealand.
Deutschland.
Centroamérica.
Komárno zo Slovenskej
Vengo da Fagagna, che è
In Onze Lieve Vrouw Waver, nabij Mechelen.
W miejscowości Konotopa w Polsce.